2 razy 3-1 i 2-1. Polskie drużyny dzisiaj niepokonane, z kompletem zwycięstw i co najważniejsze, z awansem do kolejnej rundy eliminacji europejskich pucharów. Zacznijmy może od tego ostatniego spotkania. Legia Warszawa po boju do ostatnich minut pokonała Banik Ostrawa 2-1. Jean-Pierre Nsame aż 3 razy trafiał dzisiaj do siatki, ale tylko jeden jego gol został zaliczony. W przypadku tych dwóch pozostałych sytuacji koniec końców okazywało się, że albo on, albo Paweł Wszołek był na spalony. Odrobina szczęścia uśmiechnęła się do nas przy okazji bramki Morishity, a w zasadzie to Pojeżnego, który próbując interweniować wbił piłkę do własnej siatki. Ale trzeba też przyznać, no nie wiem, może tak to widzę, bo jestem Polakiem, ale praktycznie przy każdej stykowej sytuacji sędzia gwizdał ją na korzyść gości. Nawet ten nietrafiony karny Buchty po wejściu Pawła Wszołka to wcale nie była taka zero-jedynkowa sytuacja. Mogliśmy mieć ze 2 minuty mniej stresu, gdyby w 96 minucie Szkurin trafił do siatki, ale najważniejsze, że Legia utrzymała wynik i wygrała to spotkanie 2-1. Czas na starcie Rakowa z Żyliną i tu zaczęło się źle, ale na szczęście później było już tylko lepiej. Gospodarze już od pierwszych minut rzucili się do odrabiania strat. Groźną sytuację mieli już w drugiej minucie, kiedy to w polu karnym piłka trafiła w rękę Konstantopulosa. Karnego z tego nie było, ale w 13 minucie gospodarze wyszli już na prowadzenie. Po krótkim wybiciu piłki Arsenicia na skraju pola karnego dopadł do futbolówki Duriś i huknął z pierwszej piłki nie do obrony. Słowacy chcieli pójść za ciosem i byli nawet bliscy zdobycia drugiej bramki, ale w 37 minucie ich bramkarz popełnił wielbłąd, wybiegł do piłki i tak nieporadnie ją zagrał, że futbolówkę zgarnął Patryk Makuch, któremu pozostało już tylko umieścić ją w pustej bramce. Bramkarz gospodarzy nie miał swojego dnia przy drugiej bramce dla Rakowa, też mógł zachować się lepiej. Strzał Struskiego wypluł przed siebie, a Brunes podcinką zapakował piłkę do bramki. Swoje 5 groszy w 72 minucie dorzucił jeszcze złoty joker, czyli Diaby Fadiga i Raków na wyjeździe wygrał 3-1. Jagiellonia z FK Novi Pazar też wygrała takim stosunkiem bramek, ale na gole musieliśmy czekać do drugiej połowy. Bardzo dobre spotkanie zagrał Dawid Drachal, który przy pierwszej bramce świetnie zabrał się z piłką pod pole karne, a jeżeli chodzi o kolejnego gola, to właśnie on wywalczył rzut karny dla drużyny z Białegostoku. Oczywiście, jak mówimy o Jagiellonii, to też niezawodny duet Imaz Pululu i na koniec w doliczonym czasie gry swoją pieczątkę na awansie postawił jeszcze Taras Romańczuk. Mamy 3 zwycięstwa, a licząc z tym wczorajszym Lecha to nawet 4. 4 też awanse i kolejne punkty do rankingu UEFA. No nic, tylko się cieszyć.